To jest prawda, że inwestujecie Państwo w telewizję, która ma być odpowiednikiem PiSu? Znaczy, przepraszam, T V P za czasów Państwa rządu?
Przepraszam bardzo, ale odpowiednikiem PiSu to żadna telewizja być nie może.
Ja wiem, to jest literówka oczywiście z mojej strony, ale czy to jest prawda, że szukacie Państwo inwestora, który już inwestował w Euronews? Szukacie Państwo milionów euro na taki projekt, czy to prawda?
Proszę Państwa, ja na ten temat nie mam nic do powiedzenia.
Panie prezesie, czy to jest normalne, bo wrócę do naszego, do mojego pytania, czy to jest normalne, że urzędujący prezes Narodowego Banku Polskiego spotykał się z panem jako szefem partii w siedzibie partii?
Spotykał się jako z kolegą.
No ale był urzędującym szefem Banku Centralnego, a pan był liderem obozu rządzącego. No to chyba takie znajomości trzeba zawiesić na ten czas.
No to nie, nie widzę żadnych powodów, żebyśmy się nie mogli spotkać i porozmawiać. Ja rozumiem, że formacja, którą pan popiera, to jest formacja, która nie uznaje roli opozycji, czyli nie uznaje po prostu demokracji, no bo to jest po prostu no, powyżej ich możliwości, powyżej ich możliwości.
A jak często takie spotkania się odbywały? Ale ja pytam o czasy, gdy pan rządził.
Ja mówię w tej chwili o Platformie, która nie uznaje roli opozycji, chyba że sama jest w opozycji i nie jest w stanie, no po prostu to jest kwestia ich deficytów kulturowych, no przyjąć, że szef opozycji to jest człowiek, który no nie jest szeregowym posłem, tylko dalece, dalece więcej, to jest po pierwsze. A po drugie, że kontakty między ludźmi ważnymi, a prezes Banku Narodowego jest na pewno bardzo istotnym człowiekiem, a politykami są rzeczą normalną, nawet jeżeli nie mają charakteru prywatnego, jak w tym wypadku. Pan Balcerowicz z całą pewnością się spotykał z różnymi politykami.
Panie prezesie, czy Solidarność...